Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale i w dniu dzisiejszym przetestujemy piwa flagowe z Lidla, a mianowicie Argus Strong oraz Argus Lager. I porównam, które jest lepsze. Cenowo Argus Lager kosztuje dwa pięćdziesiąt pięć, czyli bardzo tanie piwko, sześć procent alkoholu. Jeżeli chodzi o Argusa Stronga, siedem przecinek dwa procent i kosztuje dwa siedemdziesiąt pięć bodajże, z tego co sobie zapisałem. Jeżeli chodzi o Argusa Stronga, skład mamy bardzo prosty: woda, słód jęczmienny, jęczmień, chmiel, ekstrakt chmielu i koniec, czyli całkiem dobra, yy, dobry skład. Nie można tutaj właściwie na nic narzekać, nie ma tu żadnych syfów. Najprostsze co może być. Jeżeli chodzi o lagerka, to mamy woda, słód jęczmienny, jęczmień, chmiel i ekstrakt chmielu, więc dokładnie to samo. Wyprodukowane wszystko dla Lidl Polska. No to czas otworzyć i sprawdzić, jak to smakuje. Kiedyś już testowałem te piwa osobno, nigdy ich nie porównywałem, więc teraz je porównajmy. Dobra, nalewamy lagerek oraz Strong. Pienią się dokładnie tak samo. Jeżeli chodzi o barwę, to no tu wygląda, jakby to ten lager był ciemniejszy jednakże od tego Stronga. Nie wiem, czy to tak światło pada, czy, czy on taki jest, ale chyba taki jest. Piana w obu opada całkiem fajnie. Zostaje na bokach szklanki, też spoko. Dobra, czas przejść do próby. Argus Lager. Lekko słodycz wyczuwalna, ale gorzki posmaczek też zostaje w ustach. Takie, taki żywiec bym mógł to do żywca chyba porównać. Całkiem niezły. Zobaczmy tego Stronga.
Tutaj na początku się wydaje, że jest bardziej gorzki, ale jest troszeczkę bardziej słodki jednak. Dobry, ale czuć tutaj tę agresję siedmiu procent dość mocno. Sądzę, że no dużo tych piw nie wypijecie, bo jest strasznie taki agresywny w smaku. I mi tutaj osobiście ten lager jednak bardziej pasuje. I jego bym się skusił ponownie bardzo chętnie. Tego Stronga hmm, niekoniecznie, powiem szczerze, bo jest dużo innych w takich cenach piwek, które są naprawdę dobre, czyli w okolicach trzech złotych. Butelkowane, no butelkowane możecie kupić czasami taniej, ale ostatnie ceny wszystkich rzeczy tak drożeją, że jest to tragedia. Tyle ode mnie. A jeszcze ocena w sumie. No, Argusa Stronga oceniłbym na pięć i pół, natomiast Argusa Lagera na siedem, na siedem. Dobra, tyle ode mnie, trzymajcie się. Na razie. Zostawcie łapkę w górę i suba, nie zapomnijcie o tym, bo bardzo dużo osób ogląda, ale prawie nikt nie subskrybuje, więc trochę lipa.